Piknik rodzinny to super sprawa. Wszyscy się cieszą i jest zabawa.
Bo przecież mama mówiła, że w rodzinie drzemie siła.
Warto się o tym przekonać, by życiowe trudności pokonać. Jaka jest moja rodzina? Całkiem zgrana to drużyna. Rower, rolki albo góry, nam jest straszny dzień ponury.
Często wspólnie gotujemy, kuchnię świata poznajemy. Wtedy w domu pachnie chlebem, to wznosimy się pod niebo.
Choć zdarzają się i spory, nikt do złości nie jest skory. W końcu bardzo się kochamy, chętnie z sobą czas spędzamy.